Teraz w krótkich słowach w Wielkopolskim Popołudniu z Radiem Poznań o tym, jaki jest stan zdrowia policjanta postrzelonego przez bandytę w czasie interwencji na rondzie Śródka w pobliżu czy przy rondzie Śródka w Poznaniu. Dodam tylko z dziennikarskiego obowiązku, że ranny napastnik z kolei został wybudzony już ze śpiączki farmakologicznej. A naszym gościem przy telefonie jest rzecznik Wielkopolskiej Policji, młodszy inspektor Andrzej Borowiak. Dzień dobry, panie inspektorze.
Witam serdecznie. Dzień dobry wszystkim radiosłuchaczom.
Jak ktokolwiek strzela do funkcjonariusza policji na służbie i to w mundurze, to tak jakby strzelał do każdego z nas, ale nim o tym porozmawiamy, chciałem zapytać o to, co najważniejsze, o życie i zdrowie rannego w czasie interwencji policjanta, jak on się czuje, w jakim jest stanie.
Nasz policjant przeszedł jeszcze tej samej nocy, tuż po tym wydarzeniu, zabieg medyczny, zabieg chirurgiczny, podczas którego została wyjęta kula z rany postrzałowej w brzuch i też otrzymał tam odpowiednią pomoc medyczną, przeszedł stosowne zabiegi medyczne, jest cały czas przytomny.
Mhm.
Lekarze mówią, że jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Jest pod stałą obserwacją i czekamy tutaj na kolejne wiadomości. No, można sobie wyobrażać, że przez najbliższe kilka dni będzie on cały czas w szpitalu, na obserwacji
Rozumiem.
lekarzy, którzy się nim opiekują.
Na ile te obrażenia są poważne? Czy ten policjant w ogóle będzie miał szansę wrócić do pracy?
Tego jeszcze nie wiemy. Tutaj chcę dodać, że podczas tego wydarzenia policjant został postrzelony także w rękę, w okolice dłoni.
Mhm.
No dopiero wszystko będzie wiadomo, kiedy te rany na tyle się zagoją, że lekarze będą mogli wydać opinię, czy nie nastąpiły tam jakieś obrażenia, które w sposób trwały mogłyby sprawić, że jego powrót do pełnej sprawności mógłby się okazać niemożliwy.
Czy z nim jest kontakt? Jak on się czuje tak psychicznie, powiedzmy?
Jesteśmy z nim cały czas w kontakcie po tych zabiegach medycznych. Kontaktowali się z nim przełożeni bezpośredni, także koleżanki i koledzy.
Mhm.
Jest w bardzo dobrym stanie psychicznym.
Okej.
Teraz czekamy tylko, aż wróci do zdrowia.
Drugim funkcjonariuszem z tego patrolu była kobieta. Rozumiem, że jej się nic nie stało, ale czy ona pracuje normalnie, czy ma wolne, jak ta sytuacja wygląda? No bo nie codziennie przecież bierze się udział w akcji, w której trzeba sięgnąć po broń, prawda?
Tak, to prawda. Rzeczywiście ta policjantka na razie jest na wolnym.
Mhm.
Chcieliśmy, żeby mogła jakby poukładać sobie wszystko, bo jednak faktycznie cała ta sytuacja jest dla każdego dużym obciążeniem. Stąd też ona akurat ma teraz czas wolny, przez najbliższe kilka dni będzie w domu z bliskimi. Natomiast ona nie odniosła żadnych poważniejszych obrażeń. Ona także uzyskała pomoc medyczną jeszcze tej samej nocy. Uskarżała się na ból w okolicach obojczyka. To najprawdopodobniej nastąpiło w wyniku działania tych gazów prochowych po wystrzeleniu w jej kierunku kuli.
Mhm.
Ale jej na szczęście nic się nie stało. Ona jest też pod opieką naszych psychologów, więc też mamy z nią kontakt i czekamy na powrót koleżanki naszej do pracy.
Wiem, że rozmowy z policją na temat takich akcji są zawsze trudne na bieżąco, od razu po wydarzeniu, ale teraz już, kiedy mamy kolejną dobę po wydarzeniu, to pewnie też wiecie trochę więcej. O czym może pan powiedzieć? Coś, co stało się tak naprawdę na rondzie czy w pobliżu ronda Śródka?
No, cała ta sytuacja wyglądała dość niewinnie. Policjanci, którzy pełnili służbę, którzy pełnili dyżur, otrzymali wiadomość z Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Ktoś dzwonił na numer 112, mówiąc, że w tym rejonie jakiś mężczyzna, a dodam, że to był późny wieczór, około godziny 23, jakiś mężczyzna z jakimś metalowym prętem, metalową ruką miał zaczepiać kobiety, które tam w tym rejonie się miały znajdować czy przemieszczać.
Mhm. Mhm.
No tu każdy, kto zna Poznań, wie, że Śródka, okolice dworca autobusowego, tej pętli autobusowej, jest to dość takie miejsce bardzo oblegane przez poznaniaków, nawet w niedzielę czy w jakieś inne wolne dni.
Miejsce przesiadek, tak. Też. Mhm. W pobliżu Malta, prawda, i tak dalej, to też generuje ruch.
Tak, i rzeczywiście, tak. I tam na to miejsce został wysłany patrol, a policjanci po sprawdzeniu tego miejsca wytypowali właśnie tego mężczyznę do legitymowania.
Mhm.
No i w trakcie tej czynności w pewnym momencie podczas tej interwencji ten mężczyzna wyjął ten pistolet bez ostrzeżenia, strzelił w kierunku jednego funkcjonariusza i tej naszej policjantki. Natychmiast oczywiście ten policjant zareagował, dobył broni, oddał kilka strzałów, które w efekcie raniły tego człowieka. On został natychmiast obezwładniony. Na miejsce zostały wysłane nasze posiłki. No i oboje, zarówno ten napastnik ranny, jak i nasz policjant, trafili do szpitala, bo tak powinno być.
Mhm.
Natomiast wydaje się tutaj według naszej takiej nawet wstępnej oceny działanie policjanta było jak najbardziej racjonalne.
Mhm.
Tutaj też dodam, że zachowanie tego mężczyzny, zwłaszcza w kontekście takim, że on miał o tej porze, o tej godzinie przy sobie broń czarnoprochową, która tutaj przypomnę,
No właśnie, co to jest za broń? Chciałem też o to zapytać przy okazji.
jest to rewolwer, jest to replika rewolweru.
Mhm.
Na zakup takiej broni nie jest potrzebne specjalne zezwolenie, no ale jest to jednak broń palna, która w określonych warunkach może też po prostu zabić.
Mhm.
Stąd też pobyt tego człowieka w tym miejscu, bo my jeszcze tak na dobrą sprawę nie znamy, nie wiemy, jakie on miał ewentualnie zamiary tego dnia, tego wieczora.
Mhm.
No być może cała ta sytuacja związana właśnie z tą naszą interwencją, z tą strzelaniną, jeśli tak to można określić, być może uchroniła życie jakiejś innej osoby. Będziemy to oczywiście dokładnie sprawdzać, o ile ten mężczyzna po wybudzeniu, po zezwoleniu ze strony lekarzy na przesłuchanie, no będzie w stanie opowiedzieć o tym, co zamierzał, no, ale też w kontekście takim, czy w ogóle będzie chciał takie oświadczenie składać.
Zeznawać. Dzisiaj szpital podał, że został wybudzony ze śpiączki farmakologicznej, no ale zanim pewnie dojdzie do siebie i będzie można mu stawiać zarzuty, to jeszcze trochę czasu upłynie. Ale czy coś już wiecie o tym napastniku? Kim on jest? Czy był pijany w czasie zatrzymania? Jak to?
Ten mężczyzna jest mieszkańcem Poznania, ma 32 lata, nigdy wcześniej w przeszłości nie był notowany w naszych rejestrach policyjnych za jakiekolwiek występki kryminalne. Ten pistolet, ten rewolwer czarnoprochowy miał od 2015 roku, wówczas zgłosił ten fakt, więc mamy tutaj to zarejestrowane. No i jak wspomniałem, nigdy wcześniej nie było z nim problemów. Co się wydarzyło tak naprawdę? Czy mógł być pod wpływem jakichś środków odurzających, czy też alkoholu, czy jakichś innych specyfików? Będziemy to wiedzieć po uzyskaniu ekspertyz krwi, która została pobrana do badań.
Mhm. Jakie usłyszy zarzuty, kiedy i za co, co mu grozi? To już można powiedzieć?
Tutaj możemy się spodziewać jedynie, że prokuratura po zbadaniu całej tej sprawy być może będzie zamierzała postawić mu zarzut usiłowania zabójstwa, no bo według mnie, według mojej oceny takie zachowanie, że mężczyzna podczas interwencji wyjmuje broń palną i strzela do dwójki funkcjonariuszy, którzy wykonują swoje obowiązki, no jest raczej chyba zamierzone i o określonym skutku. Jest to zamiar o określonym skutku, więc tak sobie wyobrażam.
Mhm.
Ale czy tak faktycznie będzie, to musimy poczekać na decyzję prokuratury, która cały czas jest z nami w kontakcie. No oczywiście tam prokuratorom dostarczamy wszelkie materiały. Teraz w zasadzie to, o czym pan powiedział, czekamy tylko na zgodę lekarzy, aby można było zorganizować to przesłuchanie, podczas którego, jak my się spodziewamy, prokurator przedstawi i głosi zarzut.
Na koniec chciałbym się jeszcze na chwilkę chociaż zatrzymać przy tym, od czego rozpocząłem, czyli od tego, że ktoś, kto strzela do funkcjonariusza policji w czasie wykonywania czynności służbowych, no to tak jakby wspomniałem, tak jakby strzelał do każdego z nas. Czy policjanci są szkoleni, czy są przygotowywani na takie sytuacje? Jak często to się zdarza? Tego typu.
Na szczęście tego typu sytuacje są bardzo rzadkie. Oczywiście policjanci są szkoleni, no ale nie można w naszej pracy, w naszej służbie podchodzić do każdego człowieka, kogo legitymujemy, z takim bagażem podejrzliwości czy podejrzeń, że on może być aż tak niebezpieczny, że może mieć broń.
Mhm. Wyciągnie broń.
Być może w najbliższej, czy jakiejś może nieokreślonej przyszłości trzeba będzie te procedury zmieniać. Trudno mi jest określić. Natomiast to, co pan powiedział, jest bardzo ważne. Policjanci występują w imieniu państwa, w imieniu obywateli, chroniąc obywateli przed przestępstwami. Ich praca głównie polega na tym, aby udzielać wszelkiej pomocy tym ludziom, którzy żyją spokojnie, nie łamią prawa, są obywatelami prawymi. Natomiast no, ci, którzy naruszają porządek, bezpieczeństwo, którzy popełniają przestępstwa, muszą się liczyć z tym, że działania policyjne będą odpowiednie do sytuacji. Ta, o której tu mówiłem na samym początku, a więc no zwykłe legitymowanie związane z tym, że jakiś człowiek, jakiś mężczyzna, bo też nie do końca jeszcze mamy to potwierdzone, że to on te kobiety zaczepiał, to będziemy na pewno weryfikować w odpowiednim momencie poprzez okazania, czy też poprzez inne działania procesowe. No ale jeżeli jest taka sytuacja, policjanci jadą, żeby właśnie tym paniom, które tam w tym miejscu przebywały czy się przemieszczały, żeby im zapewnić bezpieczeństwo, legitymują człowieka, co do którego mogą mieć wątpliwość czy podejrzenie, że być może on te kobiety zaczepiał. Chcieli go zapytać, dlaczego to zrobił, po co to robił. Mogli go pouczyć. Cała ta sytuacja mogła się zakończyć po prostu zwykłą rozmową, pouczeniem, wylegitymowaniem, wpisaniem jego danych do systemu naszego teleinformatycznego i na tym to wszystko by się zakończyło. No ale ten człowiek wyjmuje broń, mierzy z niej do policjantów, naciska na spust, strzela, raniąc przy tym jednego z tych policjantów. No możemy sobie wyobrazić, jak mogło się to wszystko skończyć. Stąd też no bardzo dokładnie będziemy badać tę sprawę. Nam również zależy na bardzo takim precyzyjnym wyjaśnieniu. Na pewno cała ta sytuacja także będzie omawiana z innymi policjantami podczas odpraw służbowych, podczas szkoleń, bo to jest to, o czym powiedziałem może wcześniej, że być może będzie to taki czas, kiedy będziemy też musieli zweryfikować pewne nasze procedury dotyczące właśnie takiego prostego legitymowania takich ludzi.
To prawda. Panie inspektorze, proszę przekazać najlepsze życzenia zdrowia dla poszkodowanego policjanta, no i też podziękowania dla tej funkcjonariuszki.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Przekażemy.
Dziękuję za rozmowę. Rzecznik Wielkopolskiej Policji, młodszy inspektor Andrzej Borowiak był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.